No mam tylko kurwa 20 pocisków jeszcze.
Co, mówicie, że dystrybutor jest twardy i się zaczęliście strzelać, bo siekierą nie dał rady.
Ammo się skończyło do siekiery.
No właśnie, ja pamiętam, przeładowanie siekiery, no problem.
Ciekawe, czy komuś kiedyś się skończyła amunicja do siekiery. Bo tam było chyba milion uderzeń.
No, coś takiego. Nie głupie to było. Wiesz, ja w życiu nie przeładowywałem siekiery, ale Arma i DayZ pokazało mi, że po prostu moje całe życie żyłem w błędzie. I źle używałem siekiery.
Biłeś siekierą ślepakami, tak?
Ta, no. A Arma pokazała mi, co robiłem źle.
Dobra, ja już więcej nie strzelam.
To był fake.
10 pocisków.
To był fake na tym YouTube.
Kurwa, co ty murzynem jesteś, tak szybko biegasz?
Nie, ja myślę, że to wybucha, tylko nie tak szybko.
No widziałem filmik, jak grali kolesie, chyba czterech ich było. Taką rosyjską ruletkę sobie zrobili.
Ja pierdolę, on dalej idzie to nakurwiać.
<laughs> Każdy walił po 6 razy i w końcu chyba za czwartym kolesiem wpadł.
<laughs> Co ty gadasz?
No.
No, 6 razy i pompa, że kurwa nie wybuchło i następny 6 razy.
<laughs>
W końcu walł.
Ja tam kurwa nie i ten.
Co to?
O nie, o nie, nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę.
<laughs> Co to było? <laughs>
Ej, panowie, wybuchło?
<laughs> Chyba tak.
A wiecie, że my mieliśmy wszyscy, kurwa, ten message? Dobrze wiedzieć, że gdzieś jebło.
Jaki hałas, o kurwa. Ty, nie ma twojego ciała. <laughs>
<laughs>
A.
A nie jest. <laughs> O kurwa.
Pograne?
Aż sobie wyobraziłem, jak to wyglądało na grafice Army.
Ja.